Roku. Jest to przedsięwzięcie Biblioteki Publicznej i Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, które odbywa się raz w miesiącu i jest to niedziela, godzina 17:30. Na dzisiejsze spotkanie zaprosiliśmy pana Krzysztofa Nurkowskiego, literata, publicystę, historyka i jeszcze jakich ma tytułów, jak go można nazwać, to się dowiemy po tym naszym spotkaniu. Pan Krzysiek urodził się tu w Skalbmierzu, w szkole podstawowej Rozrada.
Tu.
Rozrada. W szkole urodził się w dobrym dniu. 5 lutego w 60 roku. Nauczyciel historii i wiedzy o społeczeństwie w gimnazjum w Cieszkowie.
Wach.
Ukończył Wyższą Szkołę Pedagogiczną w Kielcach i administracyjne studia podyplomowe na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Publikuje w dodatku Gazety Wyborczej, miesięcznikach Radostowy, Teraz, w Kurierze Codziennym, Chicago. Opublikował dwa arkusze poetyckie, Drobiazgi podróżne i Limeryki toskańskie.
Toskańskie. Opisuje ona tych wybitnych literatów. Ja zakończyłem tą książeczkę, no ale jak to mówią Anglicy, last but no least, ostatnie nie musi być najgorsze. Oraz jest wywiad ze mną, gdzie opisuję swoje perypetie związane z życiem, z twórczością, z moimi pasjami. Odnośnie książek, to moją pierwszą książeczką jest książeczka Był dwór o rodzinie ziemiańskiej Bukowskich. Pokażę Państwu. Proszę sobie przejrzeć. Też nie jest do kupienia, ponieważ będzie dopiero wznowienie za 2 miesiące. Będzie jej wznowienie, może mnie kiedyś trafimy. No i popełniłem podczas wizyt do Toskanii, do pięknej krainy, tam gdzie moja żona pracuje, popełniłem wiele limeryków. Nie tylko są o Toskanii, ale opisują także Polskę, polskie problemy. Bawię się tam słowami, gram słowami, troszkę się wygłupiam, mam poczucie humoru podobno, no i tam z tego coś wychodzi. Także ta książeczka jest do nabycia, podobnie jak drobiazgi podróżne, które są taką poważniejszą wersją moich zainteresowań. Opisuję w nich swoje podróże do Izraela, do Grecji, do Włoch.
Do Francji to chyba nie, ale do większości krajów, gdzie uderzyła mnie wena. Nie wszędzie mnie uderzała wena, zresztą poetą się bywa. Poetą się nie jest, od czasu do czasu bywam poetą. Kto pisze wiersze, ten wie, że nie da się siedzieć i pisać. Po prostu coś musi człowieka trafić. W tym przypadku trafiły we mnie kolory tamtych państw, tamtych światów. Żeby pani Agata przeczytała wstęp. Tosiek, czytając na Facebooku, powiedział, że jak to przeczytał, że obawiał się, bardzo mi się jego zdanie spodobało, że wiersze chyba mogą być gorsze niż wstęp, który napisała Jasia Piasta-Siechowicz. Wstęp jest bardzo fajny, no ale potem Tosiek napisał do mnie, że wiersze też nie są najgorsze. Ja, proszę Państwa, zaczynałem jeszcze pisać do Słowa Ludu i do Gazety Kieleckiej, które już nie istnieją. Gazeta Kielecka nieistniejąca wydrukowała mi w 1995 roku wiersz, który poświęciłem memu mentorowi Janowi Nepomucenowi Bukowskiemu. Jesień drepcze nam po piętach, wiatry wieją coraz silniej, już nie pachnie w łąkach mięta, szukam tego, co zaniknie. Pola pełne sinych dymów, trzeszczą ognie wśród badyli, złote sady i ogrody coś ku ziemi mocno chyli. Przez chwilę wokół jakby cisza, świątki zamilkły też przy drogach, ostatnich liści pieśń kołysze, wiatr szumiący znów po grobach. Moja książka jest oparta na tych wspomnieniach, jak to się mówi ładnie, memuarach Bukowskich. Tadeusz Bukowski, jego starszy brat, nie chciał się zgodzić. Ojciec pani profesor Bukowskiej-Floreńskiej, pani profesor emerytowanej etnografii na Uniwersytecie Śląskim, filia w Cieszynie. Mamy z nią kontakt. Nawet proponowała mi pisanie doktoratu, ale odradzała mi, że tak powiem, pewne rzeczy. No, dyskutujemy z sobą, no ale już jest w takim wieku, gdzie się bardziej martwi już o zdrowie, ale pisuje do mnie regularnie. Nawet przysyłała mi, prosiły mnie panie ze starostwa powiatowego, z tych wszystkich form proeuropejskich o różne dania, jakie były w dworach serwowane. No i pani Bukowska mi przysłała wszystkie te sposoby, jak to wszystko, bo ona jest etnografem, a etnografia to jest kultura ludowa. Teraz pracuję nad kilkoma artykułami do pisma Teraz. Jeden artykuł będzie o Żydzie z Kaźmierzy, z którym mam kontakt, nowojorskim Żydzie, który był ostatnio w Kaźmierzy, a drugi o takim dokumencie, który posiadam. Chińczykanie się na mnie wściekną, ponieważ odkryłem taki dokument Z 1821 albo drugiego roku, pisany, tu witam kolegę notariusza z Kazimierzy Wielkiej, mojego przyjaciela Grzegorza Gołębiowskiego. Akurat Grzegorz, a propos twojej profesji, dokument notarialny, pokażę ci go kiedyś, z czasu Rzeczpospolitej Krakowskiej albo Wolnego Miasta Krakowa, gdzie Rada, Senat Miasta Wolnego Krakowa nie zgadza się, żeby pomnik dla wybitnego lekarza, społecznika Jana Bartscha, tego społecznika lekarza, był z marmuru pińczowskiego. Marmur Pińczów był pierwszym miastem, który nie docenił i uznał. A ja dzisiaj mu taką, no, mam zrobić, no, po prostu historia jest bezwzględna. Także tam popełniłem artykuł o Karolu Stefanie Fryczu, właściwie recenzję książki o Fryczu, którą napisała pani profesor z Akademii Teatralnej, to jest dawna PWST, Lidia Kuchtówna. Najlepsze było to, że ona przysłała tą książkę swoją o Fryczu. Cieszkowy mają dwie postacie, nie znoszę słowa postaci, dwie postacie encyklopedyczne. Profesora Ryszarda Bukowskiego, urodzonego w dworze w Cieszkowach w XVI roku, i Karola Frycza z dawnej niemieckiej rodziny, bo oni tam się przekształcili. No i ona przysłała do szkoły, do Cieszków książkę i tak napisała. No, czytałam o was, że jesteście aktywną szkołą, żebyście wiedzieli, kto, co, jak tutaj był, wybitna postać, urodzona w Cieszkowach w 1877 roku. Ja tą książkę wziąłem i tak już ją miałem wcześniej, sobie kupiłem wcześniej, zanim ona to przysłała. A w bibliografii było moje nazwisko. Ja mówię, pani profesor, nie skojarzyła, że nauczyciel może pisać. Bo ja popełniłem artykuł o Fryczu kilka lat temu i ona oczywiście w bibliografii napisała K. Nurkowski, Gazeta Wyborcza i tak dalej. Miałem także współpracę z Krzysztofem Bukowskim, synem, jednym z synów tego profesora, ale niestety zmarł, mając 51 lat. Mieliśmy plany na jakieś filmy i tak dalej. On był asystentem Wajdy przy Weselu. Nie przerwał studiów w Krakowie, co nastąpiło w stanie wojennym, to może byłbym w gronie tak zwanego brulionu, bo tam mieszkałem z kolegą, który tworzył brulion, Robert Tekieli, który dzisiaj znowu przeszedł na pozycje skrajnie prawicowe.
Ty jesteś laureatem Nagrody Ministra Edukacji Narodowej. Żeby Państwo mieli świadomość, to nie jest nagroda, którą każdy nauczyciel tu ma. Jak nauczyciel z taką nagrodą znajduje się w takim prowincjonalnym gimnazjum? Jak ty się tam czujesz?
Dobre pytanie, dobre pytanie. Bardzo dobre.
Nie.
Znaczy ja mam kilka dobrych pytań. On potem się na mnie obrazi.
W Cieszkowach w szkole już uznano, że to już tak jest, jak jest i nie mam tam żadnych... Ja zawsze mówię, że mam silną pozycję w szkole, ale to współpraca jest bardzo dobra. Po prostu, no jak jest, no głupio mi mówi, no dobrze jest, no fajnie jest. Zostanie po nas poezja, cytując Norwida, poezja i dobroć. I staram się, no i ci ludzie, którzy podróżują i piszą, żyją dłużej. I ci, którzy czytają, bo wchodzą w czyjąś osobistą narrację. Dlatego książka Ślad po sobie. No, tak, mam taką nadzieję, że za 20, 30, 50, 100 lat ktoś tam wygrzebie te limeryki, napisze, że był tu taki walnięty facet, który się tym zajmował, który, to jak napisałem o nauczycielach fraszki, zresztą najbardziej je ceni Antolski, bo oddałem pewną socjologiczną rzecz, bo akurat ja nie pracuję na roli. Napisałem fraszki na nauczyciela wiejskiego i miejskiego, wiejskiego, bez roli nie wydoli. Na nauczyciela miejskiego po bruku stąpa i to cała pompa. Staram się.
Podróże kształcą wykształconych. Ja mam propozycję, skoro te podróże są tym bodźcem, dają natchnienie, to ja bym proponowała jeszcze w innych formach. Esej. Pan jest człowiekiem dygresji, a ta forma pozwala na wprowadzenie. To będzie mistrzostwo świata. Bo czym jest esej? To jest mądrość, która chadza w parze z poczuciem humoru i skromnością. Albo wziąć za wzór Kapuścińskiego i wypowiadać się w reportażu. I to będzie z korzyścią też dla was, bo niektórzy, jak mówiła Szymborska, lubią poezję i może nie do wszystkich pan dociera.
Napisałem taką krótką dedykację koledze po piórze Krzysztofowi Nurkowskiemu z wyrazami szacunku. Autor Skalbmierz 23 września 2012 roku. Proszę.
Dzięki, dzięki panie Sławie.